Powiedz mi proszę, co mam w takim razie zrobić, jeżeli cierpię na zaburzenia lękowe i już dwa razy myślałam, że mam zawał, a każdy mówi, że jestem zdrowa jak rydz. Słuchajcie, bo się z mojego konta teraz zrobią porady lekarskie. Od razu mówię, ja nie jestem lekarzem, słuchaj, nie mam pojęcia. Mogę ci powiedzieć ewentualnie, co ja bym zrobił, albo z mojego doświadczenia, co ja stosuję, tak? Bo też mam czasami takie lęki. Wiecie co, jak, jak, jak ktoś miał zawał, jak ktoś miał bypassy i miał ciętą klatę, wiecie, nie? To się wszystkiego boi. Tu zakuje, tam zakuje i już człowiekowi po prostu w głowie się robi kuku, bo kurde, znowu coś się dzieje, zaraz trzeba będzie na pogotowie jechać, albo trzeba będzie dzwonić po pogotowie, po prostu makabra, nie? I pierwsza rzecz, słuchaj, no to diagnoza. Jeżeli byłaś u lekarza, mówi, że jest ok, to może zmień lekarza, może pójść do innego, może inne badania zleci, może trzeba pójść do lekarza takiego pierwszego kontaktu w przychodni i może on pokieruje dalej. Bo na przykład u mnie było tak, że kardiolodzy mnie oglądali, badali i wszystko było ok, ale zlecali nie te badania. Bo ja na przykład jak miałem w szpitalu robione U S G tętnic szyjnych, to się pytałem pana tego, który robił to badanie, mówię, jak to jest? Miałem U S G robione, yy, serca, tak? Echo. Przecież to było parę miesięcy temu yy, i nie wykryli, że tam są te zwężone tętnice, zatkane i tak dalej. On mówi, że w tym badaniu akurat to nie wychodzi. I u mnie te problemy najprościej byłoby zdiagnozować testem wysiłkowym. On by bardzo szybko pokazał, yy, co i jak, nie? Że to jest zatkane, że się bardzo szybko męczy. No niestety kardiolog tego nie zlecił. Być może jakbym poszedł do innego, no ale wiecie, jak chodzicie do jednego i on mówi, że jest okej, to zakładacie, że jest okej. Więc może do innego lekarza trzeba pójść po prostu, nie? No jeżeli wszyscy będą mówili, słuchaj, że jesteś zdrowa i jest okej, no to na takie zaburzenia lękowe techniki relaksacyjne. Ja też tak czasami mam właśnie. Tu mnie zakuje, tam mnie zakuje, takie nerwobóle po mnie czasami chodzą, jak to się mówi, nie? I wypracowałem sobie taką metodę, słuchaj, że się kładę, muzyka relaksacyjna. Mam na YouTubie taki jeden kawałek właśnie muzyki relaksacyjnej, który znalazłem, który mnie uspokaja. Niektóre mnie bardzo tak buzują, niektóre mnie uspokajają. Równy oddech, oddycham i mówię sobie, nic się nie dzieje, uspokój się, tam ci coś kuje, zaraz przejdzie i tak dalej. I naprawdę, czasami jest tak, że po dwóch, trzech minutach po prostu ten ból odchodzi i go nie ma. I to nie, okazuje się, że to nie jakiś zawał, nie znowu coś tam się dzieje, tylko po prostu jakiś właśnie taki nerwoból, taki napad lęku i tak dalej, nie? No a jeżeli słuchajcie, się to będzie powtarzało, jeżeli to będzie się jakby pogłębiało i tak dalej, no to normalnie psychoterapia, albo psycholog, albo psychiatra. To są lekarze jakby, którzy właśnie takie zaburzenia lękowe, takie napadowe i tak dalej, yy, po prostu leczą, diagnozują, więc yy, trzeba się zgłosić do takich lekarzy i nie ma się co wstydzić, że się chodzi na przykład do psychiatry czy psychologa. Jeżeli to ma pomóc nam jakby w życiu, zmienić komfort naszego życia, no to dlaczego nie?